Dla wszystkich, którzy chcieliby odwiedzić Flyspot. Po pierwsze, jest to najwspanialsze miejsce na ziemi. Dlaczego? Ponieważ tutaj można spełnić swoje marzenia o lataniu i wychodząc stąd macie tak wysoki poziom serotoninki i adrenalinki, że po prostu przez kolejne dni latacie sobie trochę nad ziemią dalej. To jest ważne, że tu jest bezpiecznie, ponieważ macie najlepszą ekipę na świecie. Ci ludzie, którzy tutaj pracują, wiedzą, co robią, ogarniają temat i gwarantują Wam Wasze bezpieczeństwo, ponieważ robią to od lat i to jest naprawdę kadra na najwyższym poziomie. Po trzecie, nie musicie zabierać własnych sportowych ciuchów. Jak tu wejdziecie, nie musicie panikować, że jesteście w sandałach, w szpilkach lub w butach po same pachy, ponieważ tutaj dostaniecie buty, dostaniecie kombinezon, dostaniecie wszystko, co zapewni Wam bezpieczeństwo, czyli przede wszystkim kask, gogle. Kolejna rzecz, będziecie mieli rewelacyjną pamiątkę, ponieważ z tego miejsca będziecie mieli filmik, który przypomni Wam Wasze znakomite wrażenia, które dostarczył Wam właśnie Flyspot. Flyspot ma 4 lokalizacje: Warszawa, Gdańsk, Katowice, Wrocław, więc gdziekolwiek byście nie mieszkali, macie blisko. Widzimy się we Flyspot.